Panowie, powiem coś od serca. Uważam, że zaczynamy tworzyć białą historię. I od tej, od tej pory wszystko, co się wydarzy od tego momentu, będzie już w podręcznikach od biologii.
Tak.
Przyglądam się sennie, jak tańczy mój samotny cień na pustej ścianie. I ciągle tak trudno mi uwierzyć w to, co tutaj po tobie zostanie. W tę mapę historii, w którą wpadłem, szukając cię ślepo nad ranem. Jedyną poszlakę tej nocy, po której nic już nie będzie tak jak dawniej. Będę chronić tę samotną wyspę z siebie na oceanie mojej podłogi. Potem nazwę ją twoim imieniem i będę wpatrywał się w nią z rozczuleniem. O! Jedyne co zostało mi, to ten cudowny żyk! Twój żyk! Nie wiedziałem, jaki będzie finał, ale czy mogłem go przewidzieć? Że jedyne co zostawisz mi po sobie, to zawartość twoich namiętnych kiszek. O! Zanim odeszłaś stąd przed świtem, Ja teraz dalej będę żył. Jedyne, co zostało mi, <laughs> to ten cudowny dzień.